Pozdrawiamy. Dwa, trzy.
Zaczynamy wędrówkę. siedem A. Alpe Gabiet. Jesteśmy w miejscowości Stafal. Jest bardzo urokliwie. No i dochodzimy do schroniska. Słonko wyszło. Fajniutko.
No.
Widać już ściany. Nie widać jeszcze lodowca, ale mamy tu na dół widok na całą, na całą dolinkę.
Dolin.
Buongiorno. Rifugio Gabiet. Wychodzimy właśnie rano. Idziemy do góry. Troszkę wyżej. Prawie tysiąc. Ponad tysiąc. Tysiąc sto wyżej.
No to dużo.
Już widzimy lodowce. cztery tysiące. Marek, tam jest to Rifugio, wiesz?
Które?
dwa tysiące sześćset. Tutaj widzimy staw. Ciekawe, że przy każdym stawie mają zaporę. Może widzimy już nasze schronisko. Mantowa. I tu widzimy całą ścieżkę. Spaliśmy tutaj przy tym jakby dużym jeziorze Gabiet. To są pierwsze kroki, ale nie ostatnie po śniegu, dlatego że po lodowcu będziemy chodzić cały jutrzejszy dzień. Można tu się rozbić obozem i opalać. Tak wygląda rynna lodowca. Widzimy nasze schronisko. Czterotysięcznik po prawej. Chyba Paramit, Paramit Vincent. Widzimy helikopter latający. Widzimy Mareczka. Jest już bardzo blisko. Mantowa. Tam wyżej dwieście metrów jest Gnifetti. Po prawej piramidy Vincent. I po lewej takie długie ramię to jest Liskamm. Ciao.
Ciao. Ciao.
Godzina szósta po szóstej, dokładnie szósta trzydzieści trzy.
Idziemy razem ze wschodem słońca. Taki widok jest na całą dolinę. Przepiękny. Alpy się budzą. Jesteśmy już na lodowcu. Ubraliśmy linę. Przypięliśmy się liną, ubraliśmy raki. Tu blisko jest Gnifetti. Pozdrawiamy. Ścieżki są porobione. Tak zwane mosty przez szczeliny. Zaglądniemy do jednej. Jakieś dziesięć kroków. Dochodzimy do czterech tysięcy. Idziemy związani liną. Idziemy po lodowcu. Po lewej mamy Liskamm. Po prawej mamy piramida Vincent. Przed nami kolejne szczyty. A za nami bardzo ładne widoczki. Za chwilę pokażę. O, Marek, pozdrawiamy Marka. Chcę pokazać widoki, jakie są tutaj z tej wysokości. Szło. Mamy tu szczyt z figurą Pana Jezusa. Widok w dół. Takie lodowe plateo. Te szczyty. Spróbujemy wejść na jeden. Idziemy sobie powolutku. Tak po takim plateau lodowym. Tam jest Margherita. Tam jest jakiś zoom z szpice. I tam jest Dufourspitze, drugi szczyt. Drugi szczyt w Alpach.
Idziemy sobie takim ładnym trawersikiem. Po prawej lufa i po lewej lufa. I fajniutko. Sorry.
Salve.
Salve.
Buongiorno. Dobra. Czekaj, poczekaj. Zrób mi. No tam tutaj dawaj, wiesz?
Co? No wiem, wiem.
No. Mamy widok na te najwyższe szczyty. Na, na Monte Rosa. Trochę zejścia. Trochę stromego. Ale najbardziej stromy to chyba był początek, nie? Tam, gdzie biłeś czekanem.
Beautiful day, beautiful day.
Jest bardzo urokliwie. Jest bardzo urokliwie. No. Nagrywam teraz, bo jest słonko. Opalamy się na takim plateau Monte Rosa. Widzimy wszystkie najwyższe szczyty. Począwszy od Dufourspitze, Signa Kulpe, czyli Margherita.
No fajnie żeśmy byli chociaż raz. Zobacz.
No.
Kawałek żeśmy byli, wiesz?
Byliśmy na tym szczycie. Pierwszym po prawej. Widać, jak ludzie schodzą. cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt. No i bardzo ładne widoki. I słonko. I przepiękny lodowiec. Biało wszędzie, po prostu biało.
Szok. Szok Trampka.
Skąd tyle śniegu w lipcu? Tu mamy szczelinę taką szeroką. Tu widzimy narciarzy i nasze szczyty Monte Rosa. <clears throat> Wracamy do naszej przystani. Mantova Rifugio. Dzięki. Daliśmy radę. Amen.